To, słuchajcie, jest ostatnia szansa na znalezienie. Myślisz? Ale było super, jakbym ja tutaj znalazła tą diamentową krowę i żeby Dawid mi tak strzelił, to było historyczny moment, po prostu.
No to musisz poczekać.
Nie, ale no nie, ja nie wierzę. Ale to może nie strzelaj, jak ja nie znajdę, co? Czy strzelisz i tak?
No dobra, no nie wiem, no dawaj.
Zaraz wam rozpierdzę go.
Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj specjalny odcinek, bo 14 lipca miałam urodzinki i Dawid zrobił mi ogromny prezent, który dosłownie całą mnie zasłonił. Podobno jest tutaj 28 niespodzianek na moje 28 urodziny, więc razem z Wami chcę to otworzyć i zobaczyć, co on dla mnie tam przygotował. Mogę tak zostawić tą paczkę, żeby nie było Cię wcale widać, ale nie, no jesteś, jesteś. Jeżeli odcinek Wam się spodoba, to oczywiście zostawiajcie, pokaż ładnie, duży łapek w górę. Juhu! No, co Ty robisz?
No.
No, subskrypcję i dzwoneczek.
Pomyliło mi się.
Dobra, nie przedłużam, bo otwieramy i mam Ciebie zasłonić? No co Ty?
No.
Ja już nie mogłam się doczekać, kiedy to otworzę. I oj, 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 oj! Tu jest wypchane na maksa.
Aż po brzegi.
Aż po brzegi, bo tu zobaczcie, tutaj aż się po prostu nie domyka, ale wiesz co, ja wolę chyba tak, no ja wolę tak.
Robi wrażenie. Może połóż sobie tutaj.
I zaraz tutaj oblepiamy to i będziemy po kolei sobie wyjmować. Dobra, co my tutaj mamy? Widzę największe merci, jakie w życiu widziałam, słuchajcie, i tutaj piszę nawet, że jestem najlepsza. Naprawdę tak myślisz? Chodź, się przytulimy, żeby nie myśleli tylko, że jesteś dziadem, jesteś kochanym dziadem. <laughs> No więc pierwszy mój prezent to merci. Czy tutaj nie? Myślałam, że tutaj jest coś wypchane jeszcze, ale dobra, odkładamy sobie.
A, kopertę szukała.
I co to jest? Ja to mam teraz przetestować?
Tak.
To jest ogromna tarcza.
I zobaczymy, kto więcej punktów zgarnie.
Dobra, możemy tak zrobić, ale...
Czyli ja na przykład sobie stanę tam za kamerą, ty będziesz to trzymała i rzucasz.
No, no, dobra, dobra, możemy tak zrobić. Widać?
Nie. Tak.
Tak? Dobra, rzucam. Jest! Dalej.
No. Zaraz podliczymy.
Ale zaraz, jak mam taką złą minkę, to nie ma punktu, tak?
No.
O, to niedobrze, bo ja tak trafiłam. Dobra, uwaga. Jest i uwaga. No, powiedzmy. Czyli mam ile punktów?
80.
80 punktów. Dobra, spróbuj mnie przebić.
Okej.
<laughs>
Ej, no wreszcie może ja coś dostanę.
Dobra, ja się zasłaniam, słuchajcie, uwaga. Co masz? Ojej. Niedobrze chyba jest.
Jest!
Co? 100 punktów, no to przegrałam.
100, 120. No tu co uznamy, to jest wesoła. Ale to może poczekajmy.
Na koniec? Na koniec odcinka?
Poczekajmy, poczekajmy jeszcze chwilę. Nie, nie, jeszcze chwilkę.
No dobra, okej, bo tutaj jest wyższa, ale ja tego nie sprzątam.
Poczekajmy.
Wow, no koronę mi kupił.
Zakładaj.
No dobra, przecież normalnie, że założę. Poczekaj.
Dobra.
Dobra, naprawiliśmy koronę.
Pokaż.
I teraz jestem prawdziwą księżniczką. Zawsze jak byłam mała i w ogóle każdy mnie pytał, co ten to...
Poczekaj, ja ci dwie jeszcze rzeczy muszę dać.
No dobra. O ja!
Dmuchaj. Zadowolona jesteś?
Bardzo.
<gasps> Jakie wielkie!
Jakie wielkie! Co to jest w ogóle ty? To będzie długo trwało. Może ja sobie coś otworzę jeszcze w tym czasie, co? <laughs>
Czemu mi nie powiedziało, że już? Ja nie widziałem dobrze.
O Boże. Dawid właśnie dmuchał mojego balona i pękł.
Bo mi nie powiedziałaś. Wygląda, jakby był chory i potrzebowałbym taki ten.
Nie, no dobrze, nic się nie stało, ale to... Nie, no dlaczego ja wtedy akurat wyłączyłam? Co to jest w ogóle?
Jakby ci piciu zachciało.
Napój taki jak Hanta, nie widziałam w życiu nie widziałam takiego napoju. Co my tu mamy? Magazyn LOL Surprise. Proszę bardzo, otwieramy sobie. No ja mogę zawsze chcieć takie prezenty i tutaj są niespodzianki. Wyczesana stylóweczka, jakaś saszetka jest. Zobaczymy sobie.
Ale jestem zły.
No nie bądź zły, nic się nie stało, że pękł. Chciałeś dobrze. O, masz, załóż różową opaskę na pocieszenie. <laughs> Super. Mam jeszcze mnóstwo naklejek, potem wam wszystko tutaj z bliska na stole pokażę. Tutaj na razie to odrzucam. O super, naprawdę bardzo ładnie wyglądasz. I tutaj mamy kolejną saszetkę, w której będzie... O, co to jest? To są pierścionki?
Mhm.
To sobie odkładamy i ja już nie patrzę nawet, ale ja widziałam to ja muszę, kula, no surprise, Boże, jak ja dawno...
Ale to potem, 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 potem.
Dlaczego?
Potem, bo ja będę musiał was opuścić zaraz.
Dlaczego? Ja tak dawno nie otwierałam.
No ale to nie, to otwórz inne, bo...
No dobra, to otworzę, jak Dawid pojedzie i wtedy sobie zbliżę, to jakoś będzie inaczej.
No, bo muszę was opuścić.
Dobra. Gumy mojego dzieciństwa. Gumy kuleczki. Piszcie, kto jadł. Dobra, odkładamy i ja no spróbuję nie patrzeć, co to jest.
No właśnie nie wiem.
Popcorn. To jest slime. To jest na bank slime, słuchajcie. Zaraz to obczaimy, ale ja myślę, że to jest slime, bo to jest bardzo ciężkie, ale jakie ekskluzywne, takie złote, świecące bardzo. Uuu, już się glutuje.
Ciekawe jaką minę miałem, jak ty to robiłaś.
<laughs> Ej, on pierdzi.
Daria. Na grubo.
O nie, to chyba Oliwka przejmie ten prezent, bo ona uwielbia wszystkie slajmy. Dobra, tutaj to i teraz już nie patrzę, nie wiem co złapę. Mam coś kwadratowego i dużego. Nie, no mówiłeś mi o tym. Zobaczcie, to są, jak to się nazywa?
Minecraft, czekaj.
Minecraft Treasure X.
Aquastick?
To jest, nie wiem, czy to jest Aquastix, ale tam, to ja to też otwieram, jak ty pojedziesz, bo wtedy to fajnie przybliżę.
Tak, Aquastick. No piszę z boku. Dobra, dobra.
Tak? Czy chcesz to widzieć bardzo?
Nie, no przeżyję.
Tak? Na pewno?
Mhm, na pewno.
Zobaczysz na filmiku.
No tak.
I losujemy dalej.
Milka Secret Box odkrywcy przyrody. Może wreszcie trafię diamentową krowę z okazji moich urodzin. Niestety jajo.
Daria, jajo.
Co? <laughs> Dobra, losujemy dalej. I co? O Jezu, co to jest? Jakie fajne jajko to jest. Nie wiem, nie chcę tak się bardzo zbliżać, bo pewnie wam się nie wyostrzy i potem nam się wszystko popsuje. Ale zobaczcie, jakie jest... No daj, ja już to otwieram. Cosby Fan. I skąd ty to wyrwałeś?
Kochani, ja nie mogę.
Ja.
Ja nie mogę powiedzieć.
Ej, ale ja nigdy nie widziałam takiego jajka nigdy. Matko, ja tego nawet otworzyć nie.
Matko, co tu się stanęło?
Co tu się stanęło? Ja nie mogę... Otwórz mi, proszę cię to. Ja nigdy nie widziałam takiego jajka. Nigdzie przy...
Jezu, nie mogę tego otworzyć.
Jakieś betonowe to jajo jest normalnie chyba.
Ej, nie, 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 nie.
Mamy już otwarte. Wygląda w środku jak Kinder Joy, ale to nie jest Kinder Joy.
Jak?
I w ogóle wiesz, co ci powiem? Że...
Mogę zacząć środek tej czekoladki?
No. Zobacz, o matko, jakie ten!
Zobacz.
Nie, no zobaczcie, tak z daleka, potem wam zrobię zbliżenie. Są takie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kulek, ale takich jak płatki, nie?
No.
Jak te płatki takie czokapiki czy jakieś tam inne.
Dokładnie.
Dobra, potem zrobię wam też test. Wyczuwam kolejny Milka Secret Box bez patrzenia. Odkrywcy przyrody. I to jest kolejna moja szansa na diamentową Mo, to świnia kolejna. Ja nigdy jej nie trafię. Nigdy, przenigdy. Czekaj, czy jeszcze może tam jakiś... O, kolejne jajka wyczuwam. Kinder Joy, dobra. Kinder Joy, Szybcy i Wściekli. Mamy to już, ale to jest fajne bardzo. Taki ten... Ja wam potem to wszystko z bliska pokażę. Jakie to jest słodziutkie. To jest takie jakieś japońskie, chińskie w ogóle, ale zobaczcie, jest tutaj taki słodki dinozaur, mały smoczek na hulajnodze. To też jest slime na bank. A to w ten sposób. Też będzie pierdział? Ten jest kulturalny, nie pierdzi. <laughs> Ale jaki ładny kolor. Ale jaki jest milutki.
Pachnie?
Nie, ale zobacz, jaki milutki taki, nie?
Aha.
Ej, ale taki dziwny, jak taka kaszka.
No.
Ale fajny kolor ma, rewelacja. O!
<laughs> Kulturalny miał być.
No, ale może stwierdził, że wiecie, że jednak tam... O, sorki. <laughs> Mam... O! Kupiłam to oliwce na różowy challenge, tylko że... No było różowe, nie? No ale może tam się trafi jakaś inna lalka tutaj w środku. I to jest Pepco, o ile się nie mylę, to jest Lil Superstars. Mam superową laleczkę z różowymi włosami, dwie kitki, bardzo ładna.
Pokaż.
I do niej są też akcesoria, które potem sobie założymy i wszystko wam tutaj pokażę.
To może włóż sobie do tego, bo potem się pogubisz.
To mogę... O, no dobra, to jest dobry pomysł całkiem, ale ja mam tutaj prezentów.
Ej, może ja ci coś wyjmę?
No dobra, daj.
No i tak myślałem, że się coś rozpuści.
Ojo, Ale słuchajcie, on znalazł jajko niespodziankę czekoladowe znana na surprise. Ja jestem ciekawa, czy w środku, no bo tam musi być jakaś lalka, tak? Znaczy jakieś jajko.
No ale wiedziałem, że coś musiało się rozpuścić.
Jest dwukolorowe z białej i ciemnej czekolady, ale teraz nie jest rozpuszczone wcale, tylko trochę się spłaszczyło, więc spokojnie, bo ja sobie wyjmę to i teraz jestem na no mega, mega jestem ciekawa, czy tam będzie coś znana na surprise, czy coś będzie.
Czy coś będzie z tej nana?
Kwiatki, czy coś w tym stylu? Zobacz, takie... Ej, to są te! Jak to się nazywa? To jest spinner? Znaczy to jest takie do kręcenia? To jest Sasze Super Teams? Nigdy tak... To jest od Zimsów, tak?
Nie wiem.
No przecież tak, no takie samo to logo jest mniej więcej. Mamy kolejne Kinder Joy, może teraz nam się trafi jakaś furka nowa, nie? I czy tym razem będzie tutaj coś... O Jezu!
Co ma? Batman!
Batman!
Ale wiesz co to jest? Czy ty nie wiesz co to jest?
Jaki fajny, to jest naówek, naówek, no to są końcówki.
Nałówek, no. Batmanik jest Elekstra. Elekstra.
Elekstra jest jak nie wiem co, końcówki naówek, mega to jest. Dobra, to tutaj i jeszcze sobie losuję. Co tam jest? Tu jest coś dużego, tu jest coś małego, a tu jest coś mikro małego.
Gdzie to się wziąłem?
Nie ostatni? Jeszcze jeden? Dobra, może tu. Ej, no to, ale to jest aż nienormalne, bo wszyscy już trafili te diamentowe krowy. To prześladuje wszystkich, uważaj na to, nie patrz się, <laughs> nie patrz się na to, bo cię to zabierze.
Pokazać ci co to jest?
No, no.
Na pewno? No to patrz.
Ale możesz się zbliżyć, bo cię nie widać.
Patrz. Włóż to do buzi. No włóż. I dmuchnij.
Bo teraz widać było, dobra, okej.
I to jest guma potem.
Dawid próbuje nadmuchać dwójkę, a ja łowię sobie dalej i mam tutaj co? Ojej, jakie to jest słodkie! Baby unicorn. I to jest też coś do jedzenia, czy coś w tym stylu? To jest lizak? Ja nie wiem, czy ja mam to polizać. I tutaj wkładamy tego jednorożca. Ej, nie, bo jemu głowa... A jest, zmieściło się, dobra. Ale on się nie zamoczył. Ja chyba go muszę troszeczkę zmniejszyć. Albo posypać to i lizać. Ja nie wiem, jak to działa, ale na pewno sobie to sprawdzę. Mamy ósemkę. No ale jak ładnie to wygląda.
Ale... No.
Szkoda, że tam się... Ale nic się nie stało, nic się nie stało. I teraz słuchajcie.
To nieskończoność położymy tu.
Tak, nieskończoność, nieskończoność, nieskończoność prezentów, które niestety się skończyły. Nie, mam jeszcze tutaj gumę szok jedną. I to, słuchajcie, jest ostatnia szansa na znalezienie. Myślisz, ale było super, jakbym ja tutaj znalazła tą diamentową krowę i żeby Dawid mi tak strzelił, to było historyczny moment, po prostu.
Ale to musisz poczekać.
Nie, ale no nie, ja nie wierzę. Ale to może nie strzelaj, jak ja nie znajdę, co? Czy strzelisz i tak?
No dobra. No nie wiem, no dawaj.
Małpa! <laughs> Jezu, nie, boję się tego, boję się.
No pa.
Jest...
Ja pierdzie! O!
Zablokowało się! Ale nie, no nie mam diamentowej, ale mam inwazję małp za to i pełno konfetti. Poczekasz na Minecrafta? To teraz...
No to musimy chwilę przerwy zrobić, sprzątnąć i zrobić miejsce jakoś na te opakowanie.
Dobra, to tak zrobimy.
Lub po przerwie.
Dobra, to zaczynamy z tym Treasure X, Minecraft od Kobi, crafting. To jest chyba crafting w środku.
Mhm.
I teraz mamy ulotkę i możemy sobie zobaczyć, co nam się może tutaj trafić. I w ogóle jakie tutaj kombinacje są. Ciekawe, jaki mi się ludzik trafi. I tu mamy taką małą saszetkę w stylu craftingu. I tutaj mamy tajemniczą...
O, ale fajne.
Ej, ale to jest fajne nawet, wiecie co, tak do postawienia potem gdzieś. Dobra. No dobra, to jaka jest instrukcja?
Nie ma instrukcji?
Nie, dawaj tak.
Tak, otwórz to właśnie, co ty otwierasz.
No dobra. Ojej, ja mam ten, co to jest?
Diamentowym trafiłaś.
Kilof, mam diamentowy kilof, mam diamentowy kilof.
Bo tam chyba jest, żeby zdobyć diament. Jest, diamentowy armor. Teraz zdejmujemy pokrywkę z tego i to musisz pukać tym.
No. Aha. Serio?
No tak jest narysowane.
Ale to się...
Rozwala.
Ale to jest fajne. Ale diamentowego kilofa mam, ludzie. Dobra.
No dobra, i teraz wysypujesz, nie, no wysypujesz wszystko, wyciągasz wszystko ze środka.
To tutaj sobie to... No i... Okej, tak robię, jak mówisz.
Ten woreczek. Poczekaj, ja ci pomogę.
O wow, tam jest...
Slime.
Dobra, i co teraz?
I teraz wydobywasz wszystko z tego slime'a.
Aha, okej, czyli będzie zabawa jeszcze na koniec. Dobra, to tak, to... Gdzie jest kartonik nasz magiczny? Tu, dobra. I teraz tak. Mam to O matko, to jest enderman! To jest do...
Trafiłeś Endermana?
No, diamentowy kilof i enderman najlepiej. Ja sobie czyszczę mojego endermanika. No i wlewam tu wody, tak?
No. Tak. Bo to jest magiczna skrzynka, żeby serduszka działały.
Aha. Bo te serduszka to chyba są po to, żeby tego ludzika skleiło. Tak mi się wydaje. Dawid sobie walczy z naszym minecraftowym przyjacielem, a my otwieramy sobie kulę. Dobra, siup. I jest już nasza kula. Ja sobie tutaj wezmę, przesunę te minecraftowe magiczne rzeczy. I lecimy, bo tutaj jest tego naprawdę dużo. Więc tak, mamy piękny woreczek, mamy tutaj, to jest chyba jakiś, a, to jest na tą kulę, dobra, no to spoko, ja już sobie to składam. Mamy powtórkę, mamy bliźniaczki, ale zasypana brokatem. No dobra, ale ja lubię, jak są powtórki. Dobra, słuchajcie, ja już mam swoją laleczkę zrobioną.
Przyznaj się, co zrobiłaś. Nie olewaj mnie, tylko przyznaj się, co zrobiłaś.
Okazało się, że Dawid źle wytłumaczył mi, jak składać tego Endermana. Nie, no na serio to wkładałam w ogóle nie w tą stronę, co powinno być. I Dawid już go złożył, więc jest zrobiony. Proszę bardzo, jaka parka ładna.
Cześć.
Patrz, to ja, a to ty. Siema.
Nie patrz na mnie, bo cię zabiję.
I stąd dziadu.
Dawid się z nami żegna, a ja tutaj się rozsiadam, żeby wszystko Wam dokładnie pokazać, więc tak, tutaj moja laleczka, ona się nazywa Surreal Babe. No i tutaj mamy tego złożonego Endermana. Co to jest za item? Powiedzcie mi, bo to jest, czuję, że to jest jakiś dobry bardzo item.
A zanim pójdę, to chciałem się zapytać, czy może chcecie zobaczyć więcej takich o otwierani takich o...
<laughs> Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z otwierania, w ogóle możemy zrobić taki odcinek, że na przykład mamy na przykład 400 zł, dzielimy się po 200 i kto komu zrobi lepszy prezent. Piszcie w komentarzach, czy coś takiego chcecie. Tutaj mamy jeszcze tą laleczkę, która jest nieubrana. Ta pepkowa, różowa, ona ma tutaj swoje gadżety, ale wiecie co? Ja zostawię to Oliwce. Oliwce zostawię, niech ona sobie ubierze. Tutaj mamy, teraz z bliska Wam wszystko pokażę. Tutaj mamy tego unicornowego lizaka. Tak, to jest lizak, słuchajcie, to normalnie jest lizak, a tutaj pod spodem, jak się to odkręci, to mamy taki proszek i on jest mega kwaśny, jest naprawdę super. I zobaczcie, tutaj Wam z bliska pokażę to słodziutkie opakowanko. Ono jest takie naprawdę w takim pudrowym kolorze i tutaj w środku jest najładniejszy slime, jakiego w życiu widziałam, serio. Najładniejszy i najmilszy. To nie jest taki slime, że glut czy coś, on się w ogóle nie klei do rąk, nie zostaje żadne tam, wiecie, na rękach czy coś, ale on jest tak jakby z jakiejś kaszki zrobiony. Naprawdę jest rewelacyjny. No i co? Lecimy dalej. Jeśli jesteśmy przy slime'ach, to oczywiście złoty, piękny popcorn, a w środku również różowy i ten pierdzi, słuchajcie. Poczekajcie. Zaraz Wam rozpierdzę go. Jeszcze raz. Masakra. Ej, kiedyś na jakiejś imprezie można tak komuś, wiecie... No, teraz nie pryknął. O, Dawid, akurat przyszedłeś! <laughs> Magazyn LOL Surprise. Myślę, że poczytamy sobie razem z Oliwką. Tutaj są jakieś fajne quizy w środku, zagadki, prawda, czy wyzwanie nawet jest. Zobaczcie, czy można sobie wyciąć i są karty normalnie. Prawda, czy wyzwanie, Dawid? No dobra, co ja tutaj jeszcze mam? Mam moją nieskończoność z tyłu, która miała być ósemką, no ale wyszło jak wyszło, ale tak musiało być. No i o właśnie, ja zapomniałam o moich pierścionkach, zobaczcie. Nie wiem, czy mi się tak wyostrzy bez kliknięcia, ale tutaj jest mała swag na pewno, a tutaj jest ta roller chick, która jeździ na rolkach. Tak mi się wydaje. Piszcie mi, jeżeli się mylę, ale tak mi się wydaje na bank nawet. Jeśli chodzi o Milka Secret Boxy, to mam jajo. No ja to tak nazywam jajo. Mamy małą inwazję małp, brokatowej, znaczy brokatowej, diamentowej mo dalej brak, ale zażyczyłam sobie również od moich teściów, czyli od rodziców Dawida prezent właśnie na urodziny w postaci całego kartonu Milka Secret Boxów Odkrywcy Przyrody. Tak wiem, jestem szalona. Normalnie ludzie pewnie chcą perfumy, może jakąś bluzkę, torebkę czy coś. Ja chciałam Milka Secret Boxy. No i mamy jeszcze świnkę Halinkę na koniec. Ja bym teraz chciała oficjalnie mojemu mężowi, dziadowi, Dawidowi, Mister Drobnemu podziękować.
Za super prezent i jedź już sobie do tego fryzjera. Bye bye.
Zastanawiam się bardziej, co do ciebie pasuje. Czy ta małpa, czy ta świnka?
No, małpa bardziej, świnka bardziej. Dla mnie, no to diamentowa mo. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie dużo łapek w górę i subskrypcję i dzwoneczek, a ja już się z Wami żegnam i do następnego. Pa! A Dawid tam stawia nad moim stanowiskiem komputerowym, które Wam też niedługo pokażę. Moje pamiątkowe, tak, lalkę Endermana i moją lol surprise, więc do następnego. Pa!